Halo? Mhm, mhm. Dobrze. E, mili Państwo, e, chciałem Państwa bardzo przeprosić, że nie wyglądam jak Patrycja, nie mam blond długich włosów, e, ani takiej figury. E, tak się stało, że Patrycji dzisiaj z nami nie będzie, serdecznie ją pozdrawiamy. Za to ja jestem i postaram się Państwu ten wieczór umilić i uatrakcyjnić, na ile będę potrafił. E, Patrycja kłania się Państwu serdecznie, ma inne zobowiązania, tak zupełnie poważnie, z których nie mogła się niestety wycofać. Obiecała, że będzie za rok znów z Państwem, a być może będziemy we dwoje, kto to wie. Po raz piąty koncert charytatywny Wyśpiewać Marzenia. Po raz piąty spotykamy się w tym miejscu w świetnym, szlachetnym celu. Witam Państwa serdecznie, kłaniam się nisko, Adam Cieślar. Teraz chcieliśmy kawałek tej bajki przenieść w to miejsce i zaprosić Państwa na cudowne widowisko, które przygotowali uczniowie, młodzież, dzieci, ale też i pedagodzy.
O nie, spóźnimy się.
Dokąd? Zaczekajcie! Nie dogonię was! Dokąd biegniemy?
Oto mikstura i nie odmawiaj, bo będą podejrzewać, że ściągnęłam Alicję nie tam, co trzeba.
Zabiorę nas tam na chwilę, bez żadnych map ponad szybę. Zabiorę cię ponad obłoki szare, gdzie perspektywa zmienia ton. Nie ma nic, nie chcę nic mieć na stałe. Ucieknijmy razem stąd, uwolnię cię od kiełku miast, ciągłych pogoni nierównych ras. Kolejny raz biegam tak, żeby zabrać tylko wiatr. Zabiorę nas tam na chwilę, bez żadnych map ponad szybę.
Zabiorę nas tam na chwilę, bez żadnych mask ponad szybę. Zabiorę nas tam, gdzie rodzi się nowy dzień, tam pośród gwiazd znów wyciszą się. Zabiorę nas, zabiorę nas. Na chwilę, bez żadnych mask ponad szybę. Zabiorę nas tam na chwilę, bez żadnych mask ponad szybę.
Na moje wąsy i uszy robi się późno.
Halo, proszę na mnie zaczekać.
Alicjo, tu jesteśmy, Alicjo.
Welcome to Wonderland.
Don't be scared now. I got something you have to see. Get your ass a drink. You better grab a seat. We about to hurt somebody. We go way back, she knows where I lay at. So we don't need no main cats. And please no, we don't play about it, about it. Mm-hmm. And I don't know if you can keep up just how she riding on this beat. You might wanna tighten up your sneakers. Hang on, here we go. She likes it on the D-Lo. You know the game, better act like you know.
Cause you could be my oh, huh. Yeah, uh-huh, alright.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Julia Voltia con Beyoncé, otra vez para que sepa.
Dosyć tego!
Mówiłam, że to nie ta Alicja.
Jakaś taka mało podobna.
E, ale jakby była, to by mogła być. No, jak nie była, to nie jest. Tak, ale jakby była, to by mogła być. No, tylko że właśnie, że nie.
Uciszyć ich.
To niemożliwe. To się nie dzieje naprawdę. Rok temu też mówiliście razem. To musi być sen.
To tylko suseł.
To tylko kwestia wiary.
O, mysza!
Nie mysza, tylko mysz. To jest ona, no chyba że nie.
Zaraz, jak mogę być tą Alicją, skoro myślicie, że nie?
Jest taka chuda.
Mówisz tak, bo zazdrościsz.
A ja niby co jestem?
Kapelusznik.
Ja pęka to mam figurę?
To być może wina diety.
Pewnie w nocy je kotlety.
Oh no!
Przepraszam, kto tu jest? Hmm, liderem, wodzirejem, guru, no, dyrektor. To za miejsce, nie do życia.
Masz rację, kochaniutka. Najważniejsza jest...
Atmosfera!
La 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 la.
Atmosfera!
Kto zjadł moje ciastka?
No,
O nie!
Jak co? To suseł.
Ale... Ale o co chodzi?
Nareszcie nie śpi.
Szkoda tylko, że tak krótko.
Lepiej uciekaj, Alicja.
Uciekaj! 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 Chwileczkę, śnicie mi się po prostu. Zbudzę się zaraz, a wy zwyczajnie znikniecie.
Obudzić się, jeśli chcesz?
Może innym? Ała!
Skucha, skucha. A to dziwne. Jedno uderzenie na ogół załatwia sprawę.
Ale na plus, że fryzura nie ucierpiała.
Walcz, mała, walcz! Właśnie postawiłem na ciebie całą kasę. A wiesz, że nie śmierdzę groszem.
I ty jesteś ten słynny kapelusznik.
Jaka Alicja, taki kapelusznik.
Kto zjadł moje ciasteczka? To twoja sprawka.
Nie, wasza wysokość.
Orkiestra! Następnym razem głośniejsze fanfary. Skazeuszu. Hmm. Witaj, ty łotrze. Co?
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. Shake, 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 shake your booty, shake your booty, oh, shake, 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 shake your booty, shake your booty.
You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. Break it down.
Every day I'm shuffling.
Dancing Queen style. Queen style. Dance, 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 dancing Queen style. Queen style. Dance, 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 dancing Queen style.
Królowa Kier uwielbia ciastka. Piątkowe popołudnie, lecz ktoś z widowni ukradł jej podstępnie jogurt.
Gdybym wiedziała, w jaką stronę się udać.
To zależy, gdzie chcesz dojść.
Do
Więc odważ się, z nim spotka cię, szalony życie cię. Do krainy czarów z nami wejdź, to baśniowy dziś zaprasza cię, abyś mógł się przekonać, czego możesz tam dokonać. On w krainie magii mieszka gdzieś, bo tam wszystko zmarzyć może się. Czy wierzysz, czy nie wierzysz, wiele przygód możesz przeżyć. Do krainy czarów wejdź, pod baśniowy czeka gdzieś. W końcu sam przekonaj się, co wydarzyć może się. Do krainy czarów wejdź, Zaraz uśmiech zniknie gdzieś, będziesz musiał czekać, aż znowu pojawi się.
Teraz?
Jeszcze nie.
Strasznie się zmieniłaś od poprzedniego razu. Wtedy byłaś bardziej. Jesteś o wiele mniej bardziej.
Mniej bardziej? Dziwnie dobieracie słowa.
W środku.
Well, I'm looking for a white rabbit, so um, if you don't mind.
Trzeba było powiedzieć, co masz na myśli.
Mam na myśli to, co mówię. Jedno i to samo.
To wcale nie to samo.
Przepraszam.
Nie ma miejsca, odejdź stąd.
Nie.
Don't even think about what's right or wrong, wrong, right. 'Cause in the end, it's only you and me, and no one else is gonna be around to answer all the questions left behind. And you and I are meant to be. So even if the world falls down today, you still got me to hold you up, up. I will never let you down, down. I feel so untouched and I want you so much that I just can't resist you. It's not enough to say that I miss you. I feel so untouched right now. Need you so much somehow. I can't forget you. Go crazy from the moment I met you.